że Polacy chcą w to wierzyć. Chcą wierzyć w te bzdury, że chciwością i tutaj egoizmem, patrzeniem tylko pod swój partykularny interes, no to są największymi dobroczyńcami dla ogółu, prawdziwymi patriotami. I że żadne tam poświęcenie, tylko właśnie on tutaj zarabia i on tu tym, że zarabia, to ojczyznę wspomaga niby. Nie tym, co dał od siebie, nie to, co dał od siebie, jest miarą tego, ile dał ojczyźnie, tylko to, co wziął dla siebie, ma być miarą. Rozumiecie? Miarą patriotyzmu nie ma być to, ile poświęciłem, tylko to, ile wziąłem dla siebie. A to się bardzo Polakom podoba. Podoba się. Dlaczego? A dlatego, że pozwala być egoistycznym dupkiem, nastawionym tylko na to, żeby ustawić siebie i swoją rodzinkę, bez żadnych zasad i jednocześnie cały tutaj wypinać pierś, jakim to jest się wielkim patriotą, na biało-czerwono na marsz chodzić i jakim z siebie być dumnym na marszu, raz na rok przyjść z flagą pomachać albo na mecz i jaki jest się wielki patriota. <clears throat> Tak. I to jest wygodne, bo pozwala sobie przypisywać, mieć o sobie dobre mniemanie bez konieczności jakiegokolwiek poświęcenia i bez konieczności doskonalenia moralnego, stawiania sobie jakichś wymagań moralnych. Polacy lubią mieć ten komfort psychiczny, że zero wymagań, a jednocześnie mieć dobre o sobie mniemanie. I ta ideologia im na to pozwala. Mieć zero wymagań moralnych wobec siebie, a jednocześnie mieć w oczach wspólnoty, tak zwanej rozpadającej się wspólnoty, w jej oczach być postrzeganym jako dobry tutaj obywatel, patriota.